Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down the
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim!
<laughs> Jezu, nie wyszło nam to dzisiaj. Ale tu jest, na kamerze to jest jeszcze ciemniej niż w rzeczywistości.
Jak to?
Naprawdę. Masakra, jest tak ciemno, jest ciemna noc. Co dzisiaj planujemy robić? A, zaczynamy późno, no ale to nie jest nasza wina, bo tak naprawdę jest... Tutaj pokazuje 16:40, ale nie jest przestawione, jest 15:40.
Nie, to nie jest. Tak.
No bo wróciliśmy z zajęć, byliśmy na zajęciach, zjedliśmy obiad i postanowiliśmy wyruszyć po choinkę. A dlaczego? Bo tworzymy swoją tradycję i ubieramy choinkę 1 grudnia.
Tak.
Jest chwilę przed 1 grudnia. Nie powiemy, który.
Nie powiem wam, który jest dokładnie.
No bo tak szczerze to ja nie wiem, który.
Ja też w sumie nie wiem, który jest.
No.
Nieważne.
A dlatego, że auto trafi do mechanika, a choinkę trzeba przewieźć autem, chociaż w tamtym roku jeździliśmy autobusem dużą choinkę.
Jeszcze nie 1 grudnia. Na moich plecach.
Taką na wyższą ode mnie.
No.
A ja mam prawie 1,60 m.
No, tamta choinka była spora. Jeszcze potem jak włożyliśmy ją do tej doniczki, takiego stojaka, tak to nazwijmy.
Aha, no. Tak, kosza na śmieci z Ikei za 4 złote.
Jak kupowaliśmy tą choinkę, to w sklepie wydawała nam się, że nie jest taka duża, będzie w sam raz. A jak wnieśliśmy ją do mieszkania...
No. Wow, powiedziałeś do mieszkania, nie na mieszkanie.
No patrz, widzisz, uczę się.
A i chcemy sprawdzić w Auchan, w Bronowicach, bo tutaj kupowaliśmy w tamtym roku. Może już są, chyba już powinny być, bo jak w tamtym roku pierwszego już były.
Mam taką nadzieję. No.
A najpierw idziemy sobie do Ikei, bo obczaimy, czy są jakieś fajne świąteczne ozdoby. Chociaż tam jest słabo z tym zazwyczaj. W tamtym roku jak byliśmy, to choinki są beznadziejne, jakieś takie łyse.
No. Tak, ale napijemy się kawy.
Tak? Zabierasz mnie na kawę?
Ikeowskiej. Nie, ty mnie zabierasz.
<laughs> Nie, to ty zaproponowałeś. Ja się nie pokazałam, ale ja nie wiem, czy ja wyglądam dobrze.
Wiecie?
No, nawet znośnie wyglądam. Widać moją zmarszczkę, ale to...
Chcę powiedzieć, że już idziemy.
Aha, dobra, to nara.
Yo.
your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row.
Mine will be the shortest one. You'll be sure to know.
Test kawy. Która lepsza? Cappuccino, flat white. <laughs> Oblałam się prawie, że... O fu, ty nie masz posłodzonej. Ble. Moja lepsza, bo z cukrem.
Tylko dlatego?
Tak. Przez to to nawet nie czuję, która mocniejsza, bo twoja się wydaje taka mocna przez to, że nie ma cukru. No moja mocniejsza.
I smakuje.
Znalazłam święta w Ikei. Pierwszy akcent, kubek.
No tak. Znaleźć takie to małe. O, to jest ten świąteczny nastrój, ten jeden kubek? Wow. No nie wiem, no.
Johnny wants a pair of skates. Susie wants a sled.
W tym widzę też święta.
Jeszcze ogień.
No. Ma gwiazdkę.
One she hasn't read. Now I think I'll leave to you what to give a rest. Choose for me, dear Santa Claus, what you think is best.
A teraz dokąd idziemy?
Do Oho!
A, w Ikei mało świątecznych rzeczy.
Oho.
Coś tam jest, ale...
No jest, ale jeszcze jest mało. Ale widziałem, że się rozkładają.
Ale to nie będzie więcej chyba.
Rozkładali się.
A, czyli będzie więcej.
No to co?
Ale my mamy ozdobę na choinkę z tamtego roku.
Tak, mamy, to nam nie trzeba w sumie jest dużo. Znaczy światełka można jeszcze.
No, można dokupić jedne światełka. No.
Ale to zależy, jaką kupimy choinkę w tym roku.
A właśnie, bo jak mniejszą, no to nie trzeba. A jak taką samą, no to przydałoby się, bo lepiej jak są na baterię.
No. Klaudia, gdzie jedziemy?
Do Jyska.
Co?
No zobaczymy, czy są świąteczne rzeczy.
A nie mieliśmy o tym podłożyć.
Ale nie, no chcę zobaczyć, czy jest to takie na szklanki.
Nie wiem, jak to nazwać, taki podest na szklanki, bo mamy za mało miejsca w półce, a jest na wysokość dużo, no i takie coś nam trzeba. W Ikei to jest, ale wymiar nam nie odpowiada. Jedno jest za małe, drugie jest za duże.
Nie wiem, czy możemy iść.
O 5 centymetrów.
Nie wiem, czy możemy iść do Iska, bo to jest Black Friday.
To co?
Nie wiem, czy możemy iść do Iska, bo to jest Black Friday.
No i co z tego, że Black Friday?
I wydamy za dużo pieniędzy.
Johnny wants a pair of skates. Susie wants a sled. Nellie wants a storybook, one she hasn't read. Now I think I'll leave to you what to give a rest. Choose for me.
Którą choinkę wybrać? Którą? Jest ich dużo, ale najgorsze jest to, że one nie są porozkładane, tylko są tak pozwiązywane i nie widać, jak one wyglądają w całości. Ale hard decision.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell.
Idziemy wreszcie do domu.
To Pep.
A, jeszcze do Pepco, bo chcę... No tak, bo może będą jakieś tanie pierdółki. Na przykład w tamtym roku takie malutkie bombeczki kupowałam za 90 groszy. Opakowanie małych bombeczek.
Ho, ho, ho.
I'm going to say Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down.
Dobry wieczór, wróciliśmy, nagrywamy szybko, dlatego że pada nam bateria.
No właśnie.
Choinka kupiona, ale to widzieliście, jest piękna i stoi na balkonie, bo będziemy ubierać dopiero 1 grudnia i pokażemy wam, co kupiliśmy jeszcze. Ale w sumie to były małe zakupy, bo jechaliśmy głównie po choinkę.
Tak.
I znaleźliśmy w Auchan w Bronowicach, tam są.
Ale jak to zwykle bywa na zakupach, pojechaliśmy po jedną rzecz. Wróciliśmy z większą ilością, ale potrzebną.
Ale nie no, to potrzebne. Światełka 20, Jezu, 20, 200 na baterię za 26 zł, tak?
200. Tak, prawie dodatkowo.
20. W Auchan.
Taki papier, bo doniczkę obłożymy tym czymś, tak obkleimy, żeby ładniej wyglądało.
Tak, żeby było ładnie.
To takie foremki silikonowe z Pepco. Tanie, naprawdę tanie, bo ich tu jest dużo, no nie wiem, z 10 chyba, albo więcej. Za 7 zł. No to są wielokrotnego użytku, fajne. Takie gwiazdeczki. Świecąca strona mi się tak średnio podoba, ale podoba mi się drewniana strona i kosztują 4 zł w Pepco.
Tak.
I o, to było nam bardzo potrzebne, bo to są takie mniejsze szklanki. My mamy takie duże z Ikei. One też są tanie i te małe kosztowały 10 zł.
Tak, 10, bo ze zniżką studencką. 11 chyba, no ale...
No, a normalnie kosztują 12, więc i tak tanio.
No.
I to tyle naszych zakupów. No i choinka, a choinkę będziemy ubierać pierwszego i z tego też nagramy film. A, i ludzie mogą być zdziwieni, dlaczego tak szybko kupujemy choinkę. Dlaczego?
No mogą być, no bo to nasza tradycja. W tamtym roku tak samo.
No, w sumie od tamtego roku, bo od tamtego roku mieszkamy razem i tak sobie postanowiliśmy, że będziemy kupować w sumie, no można przed pierwszym, a ubierać będziemy pierwszego, dlatego że nas tutaj nie ma na święta, jedziemy do domu, więc chcemy się przez ten grudzień cieszyć tą choinką.
No. No. Tą choinką, tak.
I to dlatego. A później po Sylwestrze wywalamy.
Mhm.
No, i tyle.
No i tyle.
Dobra, a teraz jeszcze pokażę, co zjemy. Dzisiaj normalnie typowo polskie jedzenie. Na obiad była grochówka, a teraz kiełbasa z cebulą. Niam, niam, niam.
Pokażesz czy powiesz?
Pokażę. No, co mogę pokazać?
A.
Znaczy to chyba nic skomplikowanego, ale pokażę wam.
No, <laughs> chyba z cebulą.
Nie no, nie będę pokazywać, jak to smażę, ale pokażę, jak wygląda na talerzu.
Okej.
Żeby nie było, że kłamię.
Dobra.
No, to idę to zrobić. A ty, Witold, co będziesz robił?
Uczył się.
Do czego?
Do jutrzejszego kolokwium.
No.
Masakra. Muszę wstać na 8 rano. Nie wiem, jak mam to zrobić.
No a teraz jemy kolację, czyli tą kiełbasę i żegnamy się z wami, prawda, Witold?
Żegnamy się!
Czekaj, muszę cię pokazać. O nie, muszę cię dać do góry.
Co to?
No, żegnamy się. To żegnaj się. Pa, pa.
Żegnam się. Pa, pa!
Cześć wszystkim. Do zobaczenia pierwszego, <laughs> jak będziemy ubierać choinkę.
Cześć wszystkim. No właśnie.
No.
No, macie być.
Właśnie.
With your pack you'll
To nara.
Pa, cześć.
creep. All the stockings you will find hanging in a row.